Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmie taka może zapowiedź, jak i... No nie wiem, jakby to nazwać. Bym powiedział tylko tyle. Jest parę spraw do omówienia i chcę zrobić nową serię, ale to na sam koniec. Tutorial do 2 na 2 Friedrich na razie się nie pojawi. Nie mam czasu tego nagrywać, są święta. Mam pełno rzeczy w szkole do roboty. Mam bardzo dużo, no na serio, mam parę rzeczy i nie mam czasu nagrać tego Friedricha. Jakieś takie krótsze odcinki mam, ale potem muszę to zmontować i tak dalej, i tak dalej, więc na razie Friedrich do dwójki się nie pojawi. Może się pojawi zwykły, ale nie Friedrich. LBL mogę zrobić, ale nie zwykły. W sensie, że nie Friedrich, bo nie mam czasu. Dobra, planuję też zrobić do trójki, ale to tak samo nie mam czasu. Coś tam będzie też, postaram się zrobić filmik, coś takiego jak umówienie kostek po świętach nowych, jakieś coś, bo planuję tam parę kostek nowych mieć. I jest jeden unboxing od Hipopotama, który niestety mi się nie nagrał. Tam chyba Wit 2V1, tak, która tutaj właśnie jest. I parę jeszcze innych kostek. <clears throat> No i tak, co by tu jeszcze powiedzieć. Nowa seria, czyli pytania i odpowiedzi. Jakoś to może jeszcze inaczej nazwę, ale to planuję coś w tym stylu, nie? Dobra. No i tak. Tylko tak, jeżeli oglądasz ten film i masz konto na YouTubie, zostaw pytanie. Bardzo cię proszę, ponieważ jeżeli chociaż jedno wyświetlenie